Okej, lecimy. Elo, witajcie kochani, Łukasza ciągle nie ma. A ja czuję się taki samotny. W każdym bądź razie z tej strony Gladius, aka BziCool, witam was serdecznie z Komikslandii. Zaczynamy. Erased, napisane przez i stworzone w ogóle przez mangaczkę Kei Sanbe, podtytuł Miasto, z którego zniknąłem. Brzmi intrygująco, nie? Ano jest, to jest, ogólnie trzymam teraz w rękach tom pierwszy. Bardzo mi się podoba okładka, która jest, no, fantastyczna. Czcionka w ogóle, jaką jest napisane Erased, yy, robi naprawdę bardzo fajne wrażenie. Lubię, gdzie jest taki minimalizm, ale minimalizm dobrze wykorzystany. Czyli jest dużo wolnego tła, a gdzieś tam znajduje się coś, co po prostu tworzy taką formę symboliki, co ma nas zaintrygować, nie daje nam zbyt wiele do powiedzenia o danym tytule, ale chcę, żebyśmy po ten tytuł sięgnęli. Właśnie okładka pierwszego tomu Erased taka jest. O czym w ogóle jest tytuł Erased? Mamy chłopaka, który ma na imię Satoru i ma pewną przypadłość, mianowicie jest w stanie wyczuwać dane niebezpieczeństwo. Kiedy to niebezpieczeństwo ma nastąpić, sytuacja przed tym niebezpieczeństwem, jeśli o czasie dwóch minut, zaczyna się zapętlać i zaczyna się powtarzać do momentu, kiedy Satoru nie znajdzie wyjścia z danej niebezpiecznej sytuacji. Ta sytuacja może być zagrożeniem nie dla niego, ale na przykład dla zwykłego, prostego człowieka, który, nie wiem, przechodzi przez ulicę i może jechać samochód i go potrącić, czy może jest jakaś kobieta i nagle może spaść na nią fortepian, prawda, w trakcie budowy, więc on musi znaleźć, gdzie to niebezpieczeństwo ewentualnie się znajduje, po czym natychmiast je zażegnać. Trochę powalone, ogólnie nawet bardzo, zwłaszcza że główny bohater yy, nie chce być jakimś superbohaterem, a ogólnie chce być mangaką. Większe wydawnictwa wymagają od niego, żeby stworzył coś interesującego, żeby jego debiut powalił wszystkich na kolanach. I <laughs> śmiesznym jest to, bo on ciągle szuka jakiegoś interesującego tematu, a sama kwestia właśnie tego y, cofania się o dwie minuty, tego zapętlenia tego czasu przed niebezpieczeństwem wydaje się być niezwykle interesująca. Cała historia, poza głównym wątkiem tego erase i zaplątania się czasoprzestrzeni dwie minuty przed jakimś niebezpieczeństwem, również opowiada historię psychopaty, mordercy, który wiele, wiele lat temu zabijał, za czasów młodości głównego bohatera, zabijał, porywał i zabijał dzieci. Historia zaczyna coraz bardziej nas intrygować, zaczyna bardziej tworzyć pewne luki, na które zapewne odpowiedzi znajdziemy w dalszej części kolejnych tomach, bo jak na razie jest intrygująco i pierwszy tom pozostawia naprawdę bardzo dużo pytań. Zwłaszcza że największą siłą pierwszego tomu tytułu Erased jest, uwaga, zakończenie. I już chcemy dostać do ręki drugi tom, ponieważ właśnie na, na koniec tego pierwszego tomu rozpoczyna się coś, co po prostu nas totalnie powala i chcemy więcej. Manga narysowana jest dobrze. Nie jest może to fantastyczna kreska, ale jest wszystko widoczne. Jeśli się dzieje jakaś akcja, jest ona rozrysowana w kadrach odpowiednio. Postacie narysowane są standardowo. Sam scenariusz poprowadzony jest niezwykle dobrze. Każda z postaci intryguje, każda z postaci ma coś do zaoferowania, każda z postaci ma swoją własną osobowość, charakter. I to jest fajne. Naprawdę lubię w tego typu opowieściach postacie z krwi i kości. Nie do końca pozytywne, nie do końca negatywne, po prostu ludzkie. osiem i pół na dziesięć. Ostatnio strasznie dużo osiem i pół na dziesięć daje. Nie są może to tytuły wybitne, ale tytuły dobre. Serio, naprawdę nie wiem, co się dzieje, bo idę do Komikslandii i biorę po prostu te tytuły z półki od tak, drogą losową. Więc no wybaczcie, że trafiam na <laughs> tytuły dobre. Postaram się może coś, nie wiem, może poproszę tutaj ekipę, żeby mi wybrała coś tragicznego, coś przy czym będę płakał ze smutkiem. No ale nie wiem, zobaczymy. W każdym razie ja was bardzo serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że Łukasz wróci niedługo. Polecimy ciągiem trzy na jednego i to samo MangaBzik. Życzę wam udanych wakacji, odpoczywajcie, regenerujcie się, relaksujcie się, w wolnej chwili czytajcie, jeszcze raz czytajcie, bo to jest fajna sprawa. Pozdrawiam was. Nie trafiłaś. Cześć.